I, i, i co powiem? Ja powiem, że jesteś bezdomny, ny. Niech świadkowie jak mają miłość, niech ci pomogą. No bo głoszą miłość, że ten Jehowa ich jest prawdziwy. No i ty nie chcesz zginąć w Armagedonie, ale oni w miłości powinni ci pomóc. Miłość. Bóg jest miłością, nie?
Ja jak go, jak go tak, ta książka była, ona powiedziała, to to nie potrzebuję na jakieś spotkanie, do takiej kawiarni. No, no takie rzeczy mi tam gadają. No ja do, ja do kawiarni pójdę z nim.
Znaczy mają... Ale to pójdziesz z nimi, no postawią ci kawę i będą rozmawiać, studium albo co.
No. No na pewno.
I...
Ja jeszcze studia jakieś, no, ja.
No, ale no przecież,
Ja na studia. Ja, mhm. Ja mu zawodówka skończoną górniczą i mi syknie.
ale ja tak samo. To na studia, ale chodzi o to, że oni ci będą studiować Biblię, a ty poznasz Słowo Boże w Biblii.
A. No ale ja wiem co ja mu.
No ale nie bój się, bo nie jesteś mądry jeszcze, taki jak trzeba. Jesteś mądry, jak Jezus y, wyszkolił apostołów? Jesteś taki mądry, jak Piotr albo Paweł, który rozmawiał z Jezusem i później głosił jego nauki.
No nie. No.
Apostoł Paweł, Szaweł, nawrócił się. I oni jak ci proponują, to współpracujesz. O to chodzi. No, ale jak się nie ochrzcisz u nich, u Jehowy, to ci nic nie grozi. Możesz z nimi 20 lat studiować. <clears throat> Jak się nie ochrzcisz, nikt ci nie, nie, nie zrobią. No. Także oni głoszą tego prawdziwego Boga Jehowę, tak go nazwali, z Ameryki. I oni pomagają. I ja też z nimi studiowałem, przyszli do mnie. I 6 lat ja zadawałem pytania i ja to badałem tą ich organizację. I później powiedzieli, że mnie wykluczą, bo ja Jehowy nie uznaję, a ja uznaję Chrystusa.
No.
I rozbili moją rodzinę, a twoją już nie rozbiją, bo jest rozbita.
No to już jest, no.
Witam.
To już jest Endy.
No. No, także tobie nie, nie masz nic do stracenia. To ty możesz studiować. I jak oni będą ci tam, to będziesz ci ojciec pomagał. Chrystus będzie ci pomagał. Rozeznasz, gdzie jest prawda. No. I wtedy tak samo jak ja, nie? Wiedziałem, że starszy mnie oszukał dwa razy. Zgorszył mnie. I ja mu powiedziałem później, bo idź powiedz bratu, jak zgorszyłeś się, nie przeciwko tam Mateusz 18, 15 do 20. Ja mu powiedziałem, ja później mówiłem starszym w oczy prawdę. I za to mnie wyrzucili, bo oni są, Jehowa jest święta, rozumiesz? Organizacja jest święta. Jak coś powiesz na Jehowę, to ci od razu wyrzucą. To na Jehowę przemilczysz, ale Chrystus. Jesteśmy uczniami Chrystusa, Mateusz 23, 1. Oni są uczniami szkoła Gilad, Jehowy, niewolnika. Zniewolili się, ale ty idziesz tam do nich po to jako, jako Syn Boży. Bo Chrystus jest Bogiem Ojcem dla nas, nie Jehowa.
No nie.
No, także jak oni chcą studiować, to tysiąc kroków idziesz dwa tysiące z nim. No i wtedy Poznajesz dobro i zło.
No, witam.
Dobry, dobry.
Witam.
Chcemy bezdomnego, żeby do świadków poszedł i studium.
Dobry.
No.
No książka, że wziął, ale już było taką.
Nie, to jest przebudźcie się było.
No, no. Ale, no, już wziął, ale było taką.
No to
Ale to najnow, najnowsza. To
no.
Nie ma już takiej.
nie mają tu.
To w domu se poczytasz,
Nie.
No.
zobaczysz co dobre, bo między wierszami wszędzie mają prawdę. Ale w żadnej religii prawdy nie ma do końca. Y, Wszędzie jest y, przekłamane, tak? Tylko prawda jest w Chrystusie. To co?
Ale że dali ci to dobrze. Dali.
No. A, a, a ona mi, a ona mi go do...
I chcieli studium założyć.
A pan wczoraj ma blok to, nie? No do mnie... No mnie tu wczoraj nie było.
Wczoraj była niedziela.
No. A one widzieli, nie stoją.
A, bo oni ciebie, cię będą zawsze widzieć, że ty bierzesz.
Ja do mnie nie. A mogę przecież poczytać, nie? No i te na dole książki takie, takie, takie grube.
No.
Ona nie, bo to, to jest do młodzieży.
A.
A pan, y, młodzież to chyba nie jest.
Nie zaliczasz się?
Nie, no to. Czekaj, no.
Mm.
No, no dobra, no to.
Się żartują już.
No.
Czyli dobrze, bo mamy ze wszystkim rozmawiać i w każdym człowieku jest trochę dobra i prawdy, wiadomo. Ale Najwyższy ma e, absolutną władzę, prawdę, wszystko ma Chrystus. Efezjan 4, 20, 21 i On ma aniołów swoich na ziemi. Ty nie idziesz jako pionier, tylko jako anioł, jako Syn Boży do nich. Tak jak Chrystus do Izraela.
No, ty im możesz dużo pomóc.
Tak jak Chrystus przyszedł do Izraela. I oni będą cię kłamstwem też mordować, ale ty będziesz bronił. Bo duch prawdy Chrystusowy jest większy w tobie, jak w nich.
Tak.
No i cię zamordują i cię nie ochrzczą i przyjdzie Chrystus i będziesz królem. Twoja żona wróci, wybaczysz jej, będziesz królem. A im będzie królestwo zabrane. Jehowa oszukał ich. Chrystus jest królem prawowitym. Chrystus jest wywyższony. Jako w duchu i w prawdzie, w Jego prawdzie, sprawiedliwości, miłości. No. Także yy, nie ma tego złego, bo te królestwo przyszło tutaj, Chrystus zaczął swoje tysiąc lat i on działa przez takich, y, to co głupie w oczach świata wybrał Bóg. Po zawodówce. Urszulka Pekę jesteś w szkole, powiedz bratu.
Podstawówce.
Podstawówka, widzisz? Najmądrzejsza kobieta na świecie. Podstawówkę skończyła. I świat...
No jo, jo i, i zawodówka.
No. I ona zjada świadków Jehowy na śniadanie. Bo oni nie potrafią z nią rozmawiać. Przerosła ich mądrością. Szkoła Gilad i ciało kierownicze nie potrafi obalić nauki Chrystusa. Mateusz Łukasza 21 od 15 do 28, głowa do góry.